Skarbie, wstawaj, pora do szkoły. Mamo, jeszcze chwilę. Nie, skarbie, nie ma jeszcze chwilę. Wstawaj i koniec. Mamo, gdzie są znowu moje wszystkie kokardy? W praniu, skarbie. Mamo, no i czemu je wszystkie naraz dałaś do prania? Znowu się będą ze mnie śmiać, że nie mam w czym chodzić. Ach, skarbie. Przecież już tyle razy ci mówiłam, że masz się nimi nie przejmować. Ale mamo, no. Skarbie, idź do szkoły, bo się spóźnisz. O, siema. Cześć. Co tam, jak tam u ciebie? W ogóle nie przedstawiłem się. Jestem Green. A ty? Cześć, jestem White, ale nie szukam jakichś nowych znajomości. Cześć. Sama się snuję po tych korytarzach. Nie mam się do kogo odezwać, ani nic. Przez całe życie byłam sama. Jak ten palec. Nie wiem, czy to coś ze mną jest nie tak, czy z tymi ludźmi.
Przecież ja nikomu nic nie zrobiłam. Oni tak i tak biorą i się będą ze mnie śmiać. Ta paskudna szkoła. Nie chcę tu już chodzić, po prostu nie chcę. Mam dość. Każda lekcja wygląda tak samo. Przychodzę do klasy, siadam, uczę się. Dzwonek na lekcję, wracam na korytarz. Non stop tak samo. Kółko ta rutyna. Mam już tego wszystkiego dość. Ła, patrz jak chodzisz, wieśniaro. O właśnie, w kółko tylko non stop słyszę to samo. Wieśniara. Kuźwa, co ona tu w ogóle w tej szkole robi? No to się zastanawiam. Mamo, wróciłam. O, hej skarbie, jak było w szkole? Ach, mamo, jak zawsze. A ty co porabiasz cały dzień? A, byłam na małych zakupkach i mam dla ciebie niespodziankę. Hej mamo, nie musiałaś. A właśnie, że musiałam. Poczekaj tu. Kupiłam ci całe pudło nowych ciuchów. Ojejciu, mamo, dziękuję. Ale skarbie, musiałam. Nie mogłam patrzeć na to, jak chodzisz taka smutna i słuchać tego, że się z ciebie śmieją w szkole, że nie masz się w co ubrać. A mamusiu, dziękuję. To wszystko jest takie piękne. To chyba fortunę kosztowało. No przyznam, trochę wypłaty na to poszło, ale mam nadzieję, że ci się będą podobać i że w końcu nie będą cię oceniać po wyglądzie. O, dziękuję, mamo. No, to teraz już idź, przymierzaj. <laughs> Skarbie, czas wstawać. Ajajajaj! W końcu wypróbuję ciuchy od mamy. Wiem. Tak chyba mogę iść. Hej, skarbie, O Jezu, cudnie wygląda. Oj, mamo. Bez przesady. Ale jeszcze czegoś mi tu brakuje. Czego? Poczekaj. O, tego. No i teraz wyglądasz jak gwiazda. Leć do szkoły, bo się spóźnisz. <laughs> Dziękuję, mamo.
Idąc do szkoły, naprawdę czułam się jak gwiazda. Jak przemierzałam te wszystkie uliczki, miasto, wszyscy się za mną oglądali. Myślałam, że naprawdę wyglądam bosko, ale jednak się myliłam. O Boże, wieśniara, co to za nowy krzyk mody? Kurde, takie coś było mody w 2005 roku. No co wy, nawet jeszcze później. Moja matka w takim czymś chodziła. <laughs> No i moja tak samo. Wieśniara, wieśniara, wieśniara. Każdy następny dzień wyglądał tak samo. Mama miała problemy, by mnie obudzić, a mi tak bardzo nie chciało się wstawać. Kiedy już postanowiłam wstać, nie miałam w ogóle siły do życia. Robiłam wszystko ociągale, by tylko nie iść do szkoły i nie widzieć tych szmat. Kiedy już udało mi się do niej wybrać, od razu chciałam wrócić do domu. Gdy stawałam na środku korytarza, czułam się taka osaczona. Będzie dobrze, powtarzałam sobie w duchu. Ale za każdym razem, kiedy przechodziłam koło Amandy i Jess, musiały rzucić w moją stronę jakiś obraźliwy komentarz. To bolało. Czułam się taka samotna. Ale wtedy przychodził Green i zagadywał mnie. Bynajmniej on traktował mnie normalnie. Mogę go śmiało nazwać swoim przyjacielem. Kiedy go nie było, albo po prostu chciałam być sama, chodziłam po korytarzach, myśląc nad sensem mojego życia. Czy jestem tu w ogóle potrzebna? Może beze mnie będzie lepiej? Następnego dnia znowu wstałam z wielkim trudem, szykowałam się do szkoły. Były i takie dni, kiedy wracałam z płaczem i tak w kółko. Słuchałam obraźliwych komentarzy. Gadałam z Greenem. Chodziłam sama po korytarzu. Płakałam. Wstawałam. Znowu płakałam. Chodziłam sama po korytarzu. Aż wreszcie powiedziałam dość.
Hej, skarbie, mam nadzieję, że już... O! A to co to? Droga mamo, przepraszam, że muszę się z tobą pożegnać w taki sposób, ale mam już po prostu dość. Mam dość tego ciągłego życia, takiego monotonnego, tego wstawania, płakania, chodzenia do szkoły, gdzie wszyscy mnie wyzywają i obrażają, a potem wracania i udawania, że nic się nie stało. I znowu wstawania i przeżywania tego samego. Mam już po prostu dość. Proszę cię, mamo, wybacz mi. Byłaś dla mnie najwspanialszą mamą na świecie. A ja taką niewdzięczną córką. Przepraszam. Ale po prostu lepiej będzie, kiedy odejdę. Kiedy mnie już nie będzie na tym świecie. Nie będę sprawiała nikomu problemów. Nikomu. Bardzo mocno cię kocham. PS. Twoja kochana córeczka, White. O, gdzie jest ten telefon? O, Boże, muszę ją znaleźć. A więc to koniec. Poddaję się. Mam już tego po prostu wszystkiego dość. Mam dość tego szydzenia ze mnie na podstawie mojego wyglądu. Ci ludzie nawet mnie nie poznali, a już mnie oceniają i wielce potrafią stwierdzić, jaka ja naprawdę jestem. Mimo iż nigdy w życiu ani razu ze mną nie rozmawiali. Mam tego po prostu dość. Nie jestem tutaj nikomu potrzebna. Dla nikogo nie jestem ważna. Niech mi powie ktoś, po co ja po prostu żyję. Po co ja tu po prostu jestem? Proszę, niech mi ktoś powie. Niech ktoś tu, nie wiem, przyjdzie, zatrzyma mnie, wytłumaczy mi, jaki jest sens mojego życia tutaj. Jest ktoś? Halo? Nie ma nikogo. Naprawdę dla nikogo nie jestem ważna. Dla nikogo się nie liczę.
Zostałam sama. Sama ze swoimi myślami, które mnie po prostu przygniatają codziennie. Kończę z tym. Kończę z tym raz na zawsze. Kończę ze swoim życiem, bo tak po prostu będzie lepiej. White, nie rób tego! Ach, Green, miałam już to dawno zrobić i mnie nie powstrzymasz. Ale powiedz mi chociaż jeden powód, dla którego chcesz to zrobić. Green, jest wiele powodów, dla którego chcę to zrobić. Już od bardzo dawna o tym myślałam, więc mnie nie powstrzymuj. Ale White, wcale nie musisz tego robić. I co, zostawisz mnie, swoją mamę i całą klasę z satysfakcją, że oni cię do tego doprowadzili? Może i zostawię, kto wie. Ważne, że ja już mam tego wszystkiego serdecznie dość i proszę idź stąd, bo nie chciałabym, żebyś został jeszcze oskarżony o to, że mnie zepchałeś. White, chodź, chodź, chodź. Zostaw mnie! Ale nie, stój, zostaw mnie! Och! Kościół, uszanuj moją decyzję. Ale twoja decyzja jest bardzo głupia i nieprzemyślana. Słuchaj, zostań tu z nami. Nie rób tego matce. Chodź, pomogę ci. Pomogę ci razem z moimi przyjaciółmi. Pójdziesz do psychologa, poradzisz sobie z tym. Pokażesz jeszcze tym wszystkim kutasom z naszej szkoły, że nie znali nic o tobie i że nie mogli nic złego o tobie powiedzieć. Racja. Dobrze, przepraszam, że się tak zachowałam. Wybaczysz mi to? No wiadomo. Dziękuję ci. Nigdy w życiu nie miałam jeszcze takiego przyjaciela. Dobrze, teraz chodźmy do twojej mamy, bo wieje i na pewno się martwi. Okej. Od mojej próby samobójczej minęły już 2 miesiące. W sumie dużo się zmieniło przez ten okres czasu. Zmieniłam szkołę i zaczęłam totalnie nowe życie. Zaczęłam więcej czasu spędzać z mamą, bardzo dużo jej pomagam i naprawdę nie wiem, jak jej się odwdzięczyć za to, że no nie zostawiła mnie, nie skrzyczała mnie, tylko po prostu śmiało wzięła, wytłumaczyła mi wszystko i po prostu dalej mnie wspiera. Jest naprawdę najukochańszą mamuśką na świecie. Nie wiem, co bym bez niej zrobiła. Jest moją po prostu najlepszą przyjaciółką. Mówiąc o przyjaciołach, to jedyną osobą, która mi została po tej mojej starej szkole, jest Green. Jest naprawdę moim najlepszym przyjacielem. No bo normalnie nie wiem, jak mu się odwdzięczyć za to, że wtedy mnie odciągnął od tego złego pomysłu i mi pomógł. Poznałam też jego znajomych i naprawdę bardzo dobrze się dogadujemy. Spędzamy ze sobą naprawdę dużo czasu. Zaczęłam czytać książki, ponieważ chcę się wybrać na studia medyczne. Chociaż w sumie kto wie, może i się nawet na psychologię skuszę. Obojętnie co, ważne, żeby było związane z człowiekiem i pomaganiem mu. Zaczęłam też chodzić do psychologa.
Bardzo mi pomaga, ponieważ są takie rzeczy, które nie mogę powiedzieć nikomu, a psycholog naprawdę bardzo dobrze mi w tym pomaga. Rozumie mnie, wysłucha, nie wyśmieje, jeszcze na dodatek da dobrą radę i pokaże, gdzie robię postępy. Naprawdę cieszę się, że wtedy nie skoczyłam z tego dachu, że mam takich wspaniałych przyjaciół i wyrozumiałą mamę. Znając się, gdyby nie oni, to by mnie już dawno tutaj nie było. A teraz mała rada dla was. Nie poddawajcie się, ponieważ poddanie się i okazanie słabości to jest najgorsze, co możecie zrobić. Weźcie, przeciwstawcie się temu, co ludzie mówią o was. Pokażcie im, że tak naprawdę tacy nie jesteście, a mało tego, że was to po prostu nie obchodzi. Otaczajcie się zaufanymi ludźmi, naprawdę dużo rozmawiajcie z rodzicami i dajcie sobie po prostu pomóc, bo sami ze swoimi myślami naprawdę sobie nie pomożemy. Że tak naprawdę to pomóc nam może tylko i wyłącznie druga osoba, bo to ona was wesprze na duchu, pomoże wam i uświadomi wam, że naprawdę jesteście coś warci. Więc w skrócie, nie poddawajcie się, miejcie własną samoocenę i otaczajcie się gronem przyjaciół. To wszystko. I nigdy w życiu nie ulegnijcie depresji.